Cześć, mam nowy telefon i właśnie pierwszy raz idziemy do sklepu.
No, pójdziemy do Żabki, chodź.
Idę.
To jak, dziewczyny? Pierwsze wyjście?
Fajne.
Fajnie.
A co wy jeszcze macie?
No bo nam się spodobało, a tam jakieś promocje były.
Jaka promocja na co?
No i kupiliśmy gumę sobie i takie.
Ale co to za promocja?
No 5 zł.
I tam
To jest mało, ale za czyje wy pieniądze kupiłyście te rzeczy w promocji?
I chyba moja.
A, okej. Dobra, to pokażcie, co tam macie. A to się je?
No to jest pomadka Lizak. Tak.
A, pomadka Lizak. Mhm. Ile to kosztowało?
To chyba z 1 złoty.
Na pewno. A gdzie masz paragon?
Nie da. Eliza, masz paragon?
nie dał.
Musiał dać.
Nie dał.
To co? Będziecie chodzić dla mnie na zakupy?
Tak.
Eliza?
O hej, nie zauważyłam was. Jutro jest Dzień Dziecka, niedziela. Ja mam z rodziną taką tradycję, że rodzice nas zabierają do sklepu i kupują nam zabawki.
No, kupują nam zabawki.
Jak spędzacie Dzień Dziecka?
Napiszcie w komentarzach.
Ale były pyszne lody.
Lody.
Mamy ochotę na więcej. Kupiłyśmy sobie lody. Ja mam smak guma balonowa.
A ja mam Oreo.
A wy jakie robicie lody? Napiszcie w komentarzach. Musimy wziąć wózek, ale wzięłyśmy coś takiego.
No i przyjechaliśmy jeszcze do taty.
No zobaczcie, ile aut oklejanych. Tata chyba nie wróci dzisiaj do domu. Bo zobaczcie, okleja swoją furę. Zgadnijcie, czy na biały, czy czarny.
Napiszcie w komentarzach.
Siemano, siemano, jestem.
Fajny dzień. Po raz pierwszy same, bez rodziców, poszłyśmy na zakupy. Potem pojechałyśmy na turniej.
Byliśmy z babcią do Zielonej Góry, bo wybierać prezenty.
Babcia nas zaprosiła na lody, a potem pojechałyśmy do taty warsztatu.
Teraz musimy odpocząć, bo jutro otwieramy wielkie prezenty.
Bo jutro Dzień Dziecka! A wy też się cieszycie z Dnia Dziecka, bo my tak. Jeśli wy się cieszycie, zostawcie łapki w górę.
Albo w komentarzu.
Pa, pa!
Pa, pa.